Wyniki osiągnięte przez Was są lepsze jak przez dorosłych zazwyczaj. I cieszy, cieszy to, że fundatorem części nagród i tam jest sklep wędkarski Ochotka pani Zielińskiej. A teraz ogłoszę wyniki. I te osoby, które wyczytam, odchodzą, wybierają sobie nagrodę. Pierwsze miejsce wynikiem pięć osiemdziesiąt dwa zajęła Wiktoria Białek. Chodź, Wiktoria, gratuluję Ci i wybierz sobie nagrodę. Drugie miejsce zajął wynikiem pięć zero dwa Patryk. Wybierz sobie nagrodę.
Andrzej, jedź. Następny.
Czekaj, no niech ten, bo żeby się tu nie zrobiło za ciasno, bo popadają do wody. Trzecie miejsce Dawid Kamyszek. Wynik dwa siedemdziesiąt cztery. Największy pechowiec. No. Tak jest, jest Dawid, tak jest. Yy, czwarte miejsce Łukasz Dominiczak. Wynik dwa trzydzieści. Gratuluję. A masz zimne łapki. Bierz. Tak. Dobrze. Piąte miejsce zajęła Natalia Wrona wynikiem dwa osiemnaście. Gratuluję, Natalia. Szóste miejsce wynikiem jeden dziewięćdziesiąt sześć Dawid Białek. Gratuluję. Siódme miejsce jeden dziewięćdziesiąt Kacper Dudzik. Gratuluję, Kacper. Siódme miejsce. Ósme miejsce, wynik jeden osiemdziesiąt cztery Kamila Kuśnierz. Gratuluję. Dziewiąte miejsce, wynik jeden siedemdziesiąt Bartek Kujawa. Bartek, gratuluję. Wybierz sobie coś, co by cię tam zainteresowało. Dziesiąte miejsce Jakub Ludwiczak. Wynik jeden pięćdziesiąt cztery. Gratuluję.
Kapelusz, a co? Jedenaste miejsce, wynik jeden dwadzieścia, Aleks Posiecek. Gratuluję. I zero siedemdziesiąt dwa, miejsce dwunaste, Kuba Pilarski. Skreślę to i mówię.
Chodźcie jeszcze raz tutaj.
Ej, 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 trzymaj, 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 trzymaj.
Stańcie jeszcze raz.
Gdzie on jest ten, ten,
No tutaj.